Pasztet i Lylek przedstawiają Krecik i fabryka dziurex. Orzesz kurwa, ale mnie coś smyra od dołu. Co tam się dzieje na dole do kurwy nędzy? Spierdalam stąd, zanim mnie ktoś wydyma. Czy to już Czarnobyl? Kurwa mać, srają tu skurwysyny wszędzie, jak tu byłby las. Jakiś dziwny ten klocek, pewnie jakiegoś rumuńskiego menela. Ej pedały, patrzcie, jakie fajne gówno znalazłem. Czy to ty to gówno wysrałaś? To nie moje, żeby wysrać takie gówno trzeba mieć dupę rozjebaną jak tory kolejowe. Kurwa nie, to nie, spierdalaj. Ej ty worku na spermę jelenia, to twoje gówno? Jesteś głupi, pojebany, czy po prostu w dzieciństwie doznałeś ojcowskiej miłości? Czy ja wyglądam na taką, co by coś takiego wysrała? Ej ty z ryjem jak dupsko orangutana, czy to twój klocek? Idź w pizdu skutasiony, złamasie, ja sram u Władka za stodołą, a nie w lesie. O coś widzę, to chyba fabryka kondonów firmy Dziurex. Ja pierdolę, ale ktoś musiał mieć parcie, nawet sam Jerzy Kanalarz nie widział tyle stolców naraz w jednym miejscu. No i chuj, złapali mnie, spierdalam stąd niczym pocisk wystrzelony z ubota. Heheha, te strusie klopsy nie pozbędą się nas tak łatwo. O kurwa, te gówno żyje, pewnie jest napromieniowane spermą osła z Czarnobyla. Co jest kurwa? To coś prawie urwało mi kutasa, którego mam zamiast nosa. O ale fajna żółta sperma, muszę jej spróbować. Kurwa, jak szybko czegoś nie wymyślę, to przerobią nas na dziurawe kondony, a z naszych jaj zrobią druty telegraficzne. Czas spierdalać stąd, bo zaraz ten wiatrak zrobi mi z jaj bezwładną masę krwi i kości. O kurczak, patrz, tam w dole robią kondony dla pawianów.
Kurwa widziałeś to? Chcieli z nas zrobić kondona, ale chuja my się nie damy, tak jak ojciec Rydzyk. Kurwa gdzie ty zapierdalasz zezowaty przychlaście? Kurwa nie jedz tych kondonów ty zmutowany ośliflecie, bo dostaniesz sraki i będziesz srał dalej niż widziała, twoje gówno będzie wyglądało jak walec drogowy. Widzisz coś kurwa narobił? Teraz wywiozą nas w tym pudełku do Afganistanu. Ała moja dupa. Choć wezmę ten implant oślej pały i wsadzę ci go w dupę za tamtym krzakiem. Ej wy małe skurwysyny, przystojną macie matkę. A wasza wygląda jakby codziennie żarła parujące kloce bengalskiej świni. Kurwa mać, gdzie ten klocek co go rano postawiłam na kretowisku? Co jest kurwa, gdzie się pali? Patrz tempa kurwo, twój klocek wymutował w coś takiego. Patrząc na to i na ciebie stwierdzam, że już gorzej być nie może. No i nici z ruchania, masz sobie pojedz trochę tych resztek kondonaty zmutowany kocilandrynie. Patrz, wpierdala aż mu się jaja bujają jak torba listonosza. Dobra kij w to, właśnie zaczyna się pornol na T V cztery, lecę sobie przy nim strzepać, to na rajebaki cierniste, narakałowaty eunuchu z głębi Rosji.